Pęknięte miasto. Powitajmy go wielkimi brawami.
Biesłana, gdzie anioły opowiadają historię. Jest to, są to moje opowieści, a właściwie opowieści mieszkańców Biesłany, tych, którzy byli wewnątrz szkoły, tych, którzy byli na zewnątrz szkoły, tych, którzy ocaleli i tych, którzy zostali w mieście, ale i też pewnych osób, które to miasto opuściło po tej całej tragedii.